Radio Katowice.
Dzień dobry Państwu. Przed mikrofonem Beata Tomanek. Właściwie ta rozmowa mogłaby się odbyć w zupełnej ciszy, dlatego że moimi rozmówcami są również osoby głuche, głuchoniewidome. Za chwilę je przedstawię. Natomiast dlatego, że nasi słuchacze jednak wolą obracać się w sferze dźwięku, będziemy te rozmowy tłumaczyć. Tłumaczyć będzie Agnieszka Majnusz. Jest z nami również Małgorzata Żywina oraz Krzysztof Wostal. Małgorzata Żywina jest osobą głuchą, Krzysztof Wostal jest osobą głuchoniewidomą. Kiedyś konwersacje w takim gronie byłyby właściwie niemożliwe, a dzisiaj porozmawiamy, co Państwo i usłyszą, i zobaczą. Moi goście reprezentują Stowarzyszenie Transgresja. No i widzą Państwo, że Agnieszka tłumaczy to, co ja teraz mówię, a my powiemy o takich aplikacjach, które umożliwią porozumiewanie się z osobami głuchymi, również tym, którzy nie znają języka migowego. Co umożliwia właśnie taką rozmowę?
Taką rozmowę umożliwiają różnego rodzaju aplikacje. Są aplikacje, dzięki którym osoba taka jak ja, osoba głuchoniewidoma, może porozmawiać z osobą głuchą, jaką jest Małgosia. Wykorzystujemy do tego nawet najprostsze rozwiązanie, jakim jest SMS, chociaż są też bardziej zaawansowane aplikacje, gdzie ja na przykład piszę, mówiąc telefonowi, telefon wyświetla na ekranie, Małgosia widzi, co jest przeze mnie mówione, a może mi odpisać, a ja będę słyszał w moim telefonie głosowo, co jest przeze nią wypowiedziane, napisane.
No właśnie, o tym już mówiliśmy, że są specjalne aplikacje skierowane do osób, które nie widzą. To są aplikacje, które cały czas mówią, w związku z tym można słyszeć tekst. Natomiast jeżeli chodzi o osoby głuche, no to tutaj <clears throat> dla mnie największym zdziwieniem jest to, że wypowiadamy w krótkim czasie tak wiele słów, ponieważ ta aplikacja, którą Państwu przedstawimy, działa w ten sposób, że wszystko, co wypowiadamy, pokazuje na ekranie. Agnieszko, zaprezentujesz nam teraz, jak to wygląda i ile słów wyrzucamy z siebie w każdej chwili. Myślę, że nie mamy tej świadomości, ale teraz proszę bardzo, to wszystko, co ja teraz mówię do moich gości, do Agnieszki, Krzysztofa i Małgorzaty, wyświetla się na tym ekranie. Pytanie do Małgorzaty, czy ludzie wykazują się cierpliwością i chęcią do porozumiewania się z osobami głuchymi, które właściwie chyba są najbardziej taką wyizolowaną grupą w naszym społeczeństwie? Agnieszka teraz tłumaczy moje pytanie. Widać, że ten język migowy jest bardzo popularny. Może warto nauczyć się kilku podstawowych słów, tak jak uczymy się w języku obcym. Dzień dobry, do widzenia, dziękuję, <laughs> że może wtedy by się nam to przydało. W każdym razie pytanie, tak, słuchamy odpowiedzi.
Właśnie Gosia w międzyczasie, tak, Gosia odpowiedziała dokładnie tak. Tak, ludzie są generalnie otwarci, odpowiedziała, że tak, a natomiast również potwierdziła to, co ty mówiłaś, czyli że warto nauczyć się kilku znaków. Jeśli ja na przykład nie rozumiem, to ważne jest, jak osoba, widzę, jak osoba się stara i na przykład pokazuje gestami, na przykład nie wie, jak zamigać jutro, ale pokazuje mi gestem, Gosia pokazała w ten sposób, czyli mogę się domyśleć, że chodzi o coś w przyszłości, czyli starać się, jak ktoś się stara, nawet nie zna migowego, ale stara, jest otwarty, stara się pokazywać gestami.
A czy z tej aplikacji Małgorzata korzysta?
Na przykład jeszcze Gosia podaje przykład, jak idzie do sklepu i chce szynkę sobie wybrać, no to pokazuje i pokazuje tyle, tyle i już pani wie, o co chodzi, potrafi się domyśleć, czy pani pokazuje jaką ilość.
Ale to znaczy, że te aplikacje właściwie one nie są konieczne, że jeżeli ludzie chcą, to zawsze się dogadają, <laughs> tak?
Z jednej strony tak, ale z drugiej strony na pewno ułatwiają komunikację, na pewno mówiąc do takiego telefonu, do aplikacji, warto używać takiego słownictwa mniej skomplikowanego, nie używać synonimów takich trudnych, dlatego że język polski dla głuchych jest językiem obcym, ale taka aplikacja jednak może tę komunikację ułatwić. Kiedyś bardziej pisaliśmy na kartce długopisem, w tej chwili właśnie możemy użyć aplikacji.
I Gosia to samo potwierdziła, że jeśli ktoś mówi, chciałby coś więcej powiedzieć, no to czasami już te gesty i to pokazywanie nie wystarcza. Czy teraz na przykład sytuacja z maseczkami, tak? Też dużo osób nosi maseczki, no ale jednak jak ktoś coś mówi, no to cały czas tutaj ta aplikacja widzę, że działa i zapisuje, nawet jak jestem krokiem.
I cały czas pokazuje.
Tak, to co my mówimy, więc na bieżąco Małgorzata nas słyszy. No proszę, jak zapisuje się ekran, tak.
Pokazujemy
Nie jesteśmy gołosłowni, tak to widać.
dużo.
Chciałam jeszcze zaprezentować naszym słuchaczom aplikację, która może ratować życie, dlatego że osoba głucha bardzo często nie jest w stanie powiedzieć, co się dzieje, podczas kiedy jesteśmy świadkami jakiegoś nagłego wydarzenia. Więc teraz zaprezentujemy, jak wygląda połączenie z numerem 112.
Tak, dokładnie. Jest taka aplikacja, też się nazywa tak? Tak, 112. I wygląda to w ten sposób. Tak, alarm 112 jest bezpłatny. Klikamy tutaj, widać? O, i tu mamy na przykład, załóżmy, policja, tak? Więc w to możemy jeszcze wejść. I tutaj są różnego rodzaju przypadki, których możemy być świadkiem, na przykład bójka, pobicie, groźby, kradzież, no i tak dalej, oszustwo, zabójstwo.
Czyli wybieramy konkretny obrazek, który ilustruje wydarzenie.
Tak, i tu jeszcze można kliknąć i wybieramy później z mapy, czy wprowadzamy ręcznie miejscowość. No i wtedy
Czyli lokalizację. Czyli lokalizację.
lokalizację ustalamy. Dokładnie. A to nie tylko policja, bo jeszcze tu mamy straż pożarną, ratownictwo medyczne, no więc tego jest trochę do wyboru.
Ale to znaczy, że jest wiele innowacji, wiele aplikacji, które ułatwiają życie codzienne osobom z niepełnosprawnościami. Dzisiaj niektóre z nich zaprezentowaliśmy, a te aplikacje prezentowały Agnieszka Majnusz i Małgorzata Żywina. Był z nami również Krzysztof Wostal, osoba głuchoniewidoma. Wszyscy z Fundacji Transgresja. Dziękuję bardzo.
Radio Katowice.
Dziękujemy.